Maciek, mam już dość.
Co jest, siostra? Kolejna rozmowa o pracę nie poszła?
Nawet nie pytaj. Byłam w tym call center.
I co?
Koszmar. Zadali mi pytanie, gdzie widzisz siebie za pięć lat, a ja miałam ochotę odpowiedzieć wszędzie, byle nie tutaj.
Ha, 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 trzeba było tak powiedzieć.
Bardzo śmieszne. Nie dostałam tej pracy, ani tej w kawiarni wczoraj, ani tej w księgarni w zeszłym tygodniu.
Spokojnie, coś w końcu znajdziesz.
Nie znajdę. Wszędzie chcą studentów, ale z pięcioletnim doświadczeniem i dostępnością dwadzieścia cztery siedem to jest absurd. A ja muszę zarobić na czesne i na wynajem, bo inaczej wyląduję z powrotem u rodziców na wsi.
Jakby co, to wiesz, że mogę ci trochę pożyczyć.
Nie chcę, muszę sobie poradzić sama.
Jesteś uparta jak osioł.
I co z tego?
Nic, po prostu się martwię. Słuchaj, a przeglądałaś te mniej oczywiste miejsca?
Jakie?
Lokalne portale z ogłoszeniami, te stare, które wyglądają jak z poprzedniej epoki, albo tablice ogłoszeń w osiedlowych sklepach.
Kto to jeszcze czyta?
Starsi ludzie. I właśnie oni czasem szukają pomocy domowej, opieki, płacą gotówką, nie patrzą na C V.
W sumie masz rację, nie mam nic do stracenia. Dobra, poszperam. Dzięki za pomysł.
Nie ma za co. Daj znać, jak coś znajdziesz.
Maciek, nie uwierzysz.
Co? Znalazłaś pracę jako prezes banku?
Prawie. Znalazłam ogłoszenie na takim starym portalu z ogłoszeniami lokalnymi.
Hmm.
Co? Hmm.
Atrakcyjne wynagrodzenie i dyskrecja wymagana to zazwyczaj czerwone flagi, wiesz o tym.
Wiem, ale zadzwoniłam, byłam ciekawa.
I co?
Odebrała jakaś kobieta. Mówiła bardzo cicho i chrapliwie, jakby dawno z nikim nie rozmawiała. Powiedziała, że to dla jej matki. Matka jest starsza, niedowidzi, potrzebuje kogoś do towarzystwa i prostych czynności.
A ta córka gdzie będzie?
Mówiła, że musi pilnie wyjechać za granicę na kilka miesięcy. Dlatego płaci tak dobrze, bo to nagła sprawa.
Kasia, to brzmi jak początek taniego horroru.
Wiem, ale zapytałam o kasę. Maciek za miesiąc zaproponowała tyle, że opłaciłabym czesne za cały rok i jeszcze by mi zostało na wynajem.
A, to niemożliwe. Gdzie jest haczyk?
Też o to zapytałam. Powiedziała, że nie ma haczyka, po prostu jej matka jest specyficzna i potrzebuje kogoś bardzo cierpliwego i że w domu nie ma internetu ani telewizji.
Cyfrowy detoks i góra pieniędzy to jest jeszcze bardziej podejrzane.
Ale ja jestem zdesperowana.
Wiem, ale nie aż tak.
Umówiłam się na spotkanie, jadę tam jutro rano.
Gdzie to jest?
Jakiś stary dom daleko za miastem. Wysłała mi adres es em esem. Mówiła, że mam przyjechać i od razu mogę zacząć, jeśli mi się spodoba. Prosiła, żebym wzięła rzeczy na kilka dni.
Kasia, nie jedź tam, proszę cię.
Pojadę, chociaż zobaczę, co mi szkodzi. Jak będzie dziwnie, to po prostu wyjdę.
Obiecaj, że będziesz do mnie pisać na bieżąco. Co piętnaście minut. Nie żartuję.
Obiecuję.
Nie żartuję, Kasia. Jak przestaniesz odpisywać, dzwonię na policję i podaję im ten adres.
Dobra, dobra, będę pisać, ale czuję, że to może być moja szansa.
Mam bardzo złe przeczucia.
Okej, jadę.
Kasia, przemyślałaś to jeszcze?
Tak, muszę spróbować.
To nie brzmi dobrze, cała ta sprawa.
Wiem, ale pomyśl o tych pieniądzach. To rozwiązałoby wszystkie moje problemy.
Są inne sposoby na rozwiązanie problemów.
Nie w tak krótkim czasie. Jestem w autobusie, jedzie na jakieś kompletne odludzie.
Pamiętaj o naszej umowie. Piszesz co piętnaście minut.
Pamiętam.
Jak się czujesz?
Trochę zdenerwowana i podekscytowana.
Ja czuję tylko niepokój.
Musisz być zawsze takim pesymistą?
Przy takich ogłoszeniach? Tak, to się nazywa ostrożność.
Wysiadłam.
I gdzie jesteś?
Dosłownie na przystanku pośrodku niczego. Dookoła tylko las i puste pole.
I co teraz? Ta kobieta miała po ciebie wyjechać?
Nie, powiedziała, że muszę iść ścieżką przez las jakieś piętnaście minut. Dom jest na końcu.
Kasia, zawracaj i czekaj na autobus powrotny.
Nie ma autobusu powrotnego do wieczora, sprawdzałam.
To dzwoń po taksówkę.
Maciek, nie mam kasy na taksówkę trzydzieści kilometrów za miasto, przestań. To tylko spacer.
Spacer przez las na spotkanie z obcymi ludźmi z podejrzanego ogłoszenia. Co może pójść nie tak?
Idę, ścieżka jest zarośnięta.
Masz chociaż zasięg?
Na razie tak, dwie kreski. Tu jest tak cicho.
Cisza w lesie jest normalna.
Nie taka, żadnych ptaków, żadnych owadów. Słyszę tylko szum wiatru w drzewach i swoje kroki.
Pewnie jest za gorąco.
Może minęłam właśnie starą studnię. Jest zakryta ciężką betonową płytą.
Nie zbliżaj się do niej.
Nawet nie mam zamiaru, las rzednie. Chyba dochodzę. Tak, widzę go.
Dom?
Tak, Maciek, on jest duży i stary i wygląda, jakby miał się zaraz zawalić.
Kasia, uciekaj stamtąd. To wygląda jak melina, a nie dom starszej pani.
Nie mogę, potrzebuję tej kasy, może w środku jest lepiej.
Jasne, a w piwnicy trzymają jednorożce.
Płot jest zardzewiały, furtka ledwo wisi na zawiasach. Idę do drzwi. Są pomalowane na czerwono, ale farba odłazi płatami.
Kasia, nie rób tego. To ostatni moment, żeby się wycofać.
Drzwi są lekko uchylone.
To pułapka.
Cisza. Pukam, zero reakcji. Wchodzę do środka.
Kasia, nie.
Wow, w środku jest inaczej.
Lepiej?
Nie, gorzej. Wszystko jest stare i pokryte grubą warstwą kurzu, wszędzie pajęczyny. I ten zapach stęchlizny i czegoś słodkiego, jakby zgnilizny. Drzwi za mną się zatrzasnęły.
Ko?
To pewnie przeciąg, ale zamek zaskoczył. Spróbowałam otworzyć, jestem zamknięta.
Dzwoń na policję. Teraz.
Poczekaj, słyszę kogoś. Z góry schodzi starsza pani, bardzo powoli, szura nogami. To chyba ona.
I co?
Jest bardzo stara i pomarszczona. Ma na sobie starą, brudną koszulę nocną. I ma białe, puste oczy. Rzeczywiście jest niewidoma, uśmiecha się do mnie.
Powiedz jej, że drzwi się zatrzasnęły.
Powiedziałam.
I co ona na to?
Zaśmiała się, tak cicho, charcząco. Powiedziała, tak, czasem tak robią, trzeba znaleźć właściwy klucz. Mówi, że czekała na mnie, że jej córka jej o mnie mówiła i że ma dla mnie kilka zadań próbnych, żeby sprawdzić, czy się nadaje.
Jakich zadań?
Mówi, że zgubiła gdzieś swoje okulary, zostawiła je w sypialni na piętrze, mam je znaleźć i jej przynieść.
Kasia, to jest chore. To jakaś psychopatka. Wybij okno i uciekaj.
Okna są zabite deskami, od wewnątrz.
Nie mam wyjścia, Maciek. Muszę grać w jej grę. Powiedziałam jej, że poszukam.
Nie spuszczaj jej z oczu.
Ona już poszła, wróciła na górę. Słyszę, jak chodzi po piętrze. Idę się rozejrzeć. Maciek, tu wszystkie drzwi są pozamykane na kłódki.
Co masz na myśli?
Drzwi do kuchni, do łazienki, jakieś inne drzwi. Wszystko jest zamknięte na zardzewiałe kłódki. Dostępny jest tylko ten korytarz i schody na górę. Babcia powiedziała, że klucz do sypialni jest gdzieś w kuchni.
A klucz do kuchni?
Powiedziała, żebym dobrze poszukała. Jestem w korytarzu, jest tu tylko stary wazon. Czekaj. Znalazłam. Klucz do kuchni był w wazonie.
To jakaś wariatka.
Idę do kuchni. Boże, co za syf. Wszędzie brudne naczynia, resztki jedzenia i mięso. Surowe mięso leżące na stole.
Nie dotykaj niczego, szukaj klucza.
Znalazłam klucz do sypialni. Był w mikrofali.
W mikrofali?
Tak, był gorący.
Ona ją włączyła?
Chyba tak.
Idę otworzyć tę sypialnię. Muszę być cicho, ona jest gdzieś na górze.
Uważaj na siebie, błagam.
Okej, jestem w środku. To jej sypialnia. Jest tu tylko stare metalowe łóżko i szafa i kołyska w rogu.
Kołyska?
Tak, pusta. Znalazłam okulary na szafce nocnej. Ale znalazłam też coś jeszcze.
Co?
Kartkę z pamiętnika. Leżała pod poduszką.
Czytaj.
Jest postrzępiona i poplamiona. Pismo jest roztrzęsione. Dzień trzeci. Ona wciąż mnie tu trzyma. Słyszy każdy mój ruch. Wczoraj próbowałam uciec przez garaż, ale potrzebuję koła zębatego. Schowałam młotek w tajnym schowku za obrazem w korytarzu. Może następnej opiekunce się przyda. Dalej jest urwane.
Kasia.
To pisała poprzednia opiekunka.
Musisz stamtąd uciec, teraz.
Wiem. Idę na dół, muszę być cicho. Upuściłam klucz.
O nie.
Zrobił hałas. Słyszę ją.
Co?
Biegnie z drugiego końca korytarza na piętrze, bardzo szybko.
Schowaj się.
Pod łóżko! Jestem pod łóżkiem. Wbiegła do pokoju z kijem bejsbolowym. Rozgląda się. Jej oczy, one wcale nie są puste, one świecą na biało.
Siedź cicho, nie ruszaj się.
Podeszła do łóżka, schyliła się. Widzi mnie. Uśmiecha się. Maciek?
Kasia, o mój Boże, żyjesz! Co się stało? Pisałem, dzwoniłem, telefon był wyłączony, już miałem jechać na policję.
Ja, ja nie wiem. Obudziłam się.
Gdzie jesteś? Uciekłaś.
Nie, jestem z powrotem w tej sypialni, na tym samym łóżku, w którym mnie znalazła.
Jak to? Co ona ci zrobiła? Jesteś ranna?
Głowa mnie potwornie boli. Mam wielkiego guza z tyłu głowy, chyba uderzyła mnie tym kijem. Ale poza tym chyba nic.
Ona cię znokautowała i zaniosła z powrotem do łóżka? To nie ma sensu.
Wiem? Czekaj, jest coś nowego.
Co?
Na ścianie obok łóżka jest wydrapana kreska. Jedna pionowa.
Jak w więzieniu.
Tak, to dzień drugi.
Kasia, to jest jakaś chora gra. Musimy cię stamtąd wyciągnąć.
Wiem, ale jak?
Słuchaj, byłem całą noc na nogach. Próbowałem coś znaleźć na temat tego domu.
I co?
Niewiele, ale znalazłem kilka starych postów na zapomnianym forum o zjawiskach paranormalnych. Ludzie pisali o tym domu, o znikających tam osobach.
Czyli nie jestem pierwsza.
Nie, pisali o strażniczce, która więzi duszę w domu i o jej rodzinie.
Rodzinie?
Tak, ale posty są chaotyczne. Musisz znaleźć więcej wskazówek w środku.
Okej. Ta kartka z pamiętnika, tamta dziewczyna pisała o młotku za obrazem.
Dokładnie, to twój pierwszy cel.
Muszę być cicho, teraz ona wie, że tu jestem. Będzie polować.
Dasz radę, jesteś sprytniejsza od niej.
Nie wiem, słyszę ją, chodzi po domu.
Gdzie?
Na parterze słyszę skrzypienie podłogi. Muszę wyjść z sypialni.
Ostrożnie.
Drzwi do sypialni są otwarte. Wychodzę na korytarz na piętrze. Obraz, ten, o którym pisała, wisi na końcu korytarza.
Jest tam babcia?
Nie, korytarz jest pusty, ale coś się zmieniło.
Co?
Na podłodze w połowie drogi jest pułapka na niedźwiedzie. Wczoraj jej nie było.
Ona się uczy, zmienia pułapki.
Muszę ją ominąć. Idę powoli przy ścianie. Okej, jestem przy obrazie.
I co?
To stary portret jakiejś kobiety o smutnych oczach. Jest ciężki. Próbuję go zdjąć. Udało się. Jest za nim skrytka, a w środku?
Młotek?
Tak, jest młotek ciężki i zardzewiały.
Świetnie, teraz możesz zerwać te deski.
Tak, muszę tylko zejść na dół. Słyszę ją w kuchni, nuci jakąś straszną melodię.
Zaczekaj, aż pójdzie gdzieś indziej.
Okej, czekam. Cicho, przestała nucić. Schodzę po schodach, skrzypią niemiłosiernie.
Słyszycie?
Chyba nie. Jestem na parterze. Drzwi do piwnicy są tuż przede mną. Zrywam deski. Jedna poszła, druga idzie.
Gdzie?
Do sypialni, tej, w której byłam. Myśli, że wciąż tam jestem.
Masz czas, działaj.
Trzecia deska zerwana, drzwi są otwarte. Schodzę do piwnicy.
I co tam?
Ciemno, wilgotno i ten zapach jest tu sto razy gorszy. Zapalam latarkę w telefonie. To, to wygląda jak jakiś rzeźnicki warsztat. Są haki na ścianach i wielki stół i plamy krwi na podłodze.
Kasia.
Jest tu klatka, wielka metalowa klatka.
Pusta?
Tak, pusta, ale w środku jest miska z czymś, co wygląda jak surowe mięso. To tu trzymała to swoje zwierzątko.
Rozglądaj się za czymś użytecznym.
Tak, szukam. Jest, na półce leżą obcinaczki do drutu.
Idealnie, do alarmu na głównych drzwiach.
Dokładnie. Znalazłam też coś jeszcze.
Co?
Kolejną kartkę z pamiętnika.
Czytaj.
Dzień czwarty. Zamknęła mnie w piwnicy, próbowałam przeciąć kable od alarmu, ale upuściłam obcinaczki i je znalazła. Teraz poluję. Wiem, że jest tu coś jeszcze, coś gorszego niż ona. Czasem słyszę płacz dziecka dochodzący ze ścian. Mówiła, że jej wnuczka Slendrina przyjdzie niedługo z wizytą. Boże, pomóż mi.
Slendrina.
Co?
Czytałem o niej na tym forum. To duch, jej wnuczka. Pojawia się, gdy wejdziesz w interakcję z niektórymi przedmiotami.
Jakimi przedmiotami?
Nie wiem dokładnie. Pisali o misiu, kołysce i książce.
W sypialni był miś i kołyska.
Nie dotykaj ich.
Za późno. Podniosłam misia, żeby zobaczyć, czy nic pod nim nie ma.
Kasia.
Nic się nie stało. Muszę wracać na górę.
Ostrożnie.
Jestem z powrotem w korytarzu. Słyszę ją na piętrze. Chodzi po sypialni. Szuka mnie.
To moja szansa, idę do głównych drzwi. Okej, jestem, przecinam kable. Czerwony, niebieski, zielony. Udało się, alarm jest wyłączony.
Świetnie. Co jeszcze zostało?
Kłódka i zasuwa.
Klucz był w spłuczce. Sprawdź tam.
Idę do łazienki na parterze. Cicho. Mam klucz.
Super, wracaj do drzwi.
Już prawie. O nie.
Co?
W lustrze w łazience.
Co w lustrze?
Widziałem ją, ale nie babcię, jakąś bladą dziewczynę z długimi, czarnymi włosami. Stała za mną.
Slendrina.
Zniknęła, ale słyszę płacz dziecka.
Kasia, uciekaj stamtąd.
Biegnę do drzwi. Otwieram kłódkę. Została tylko zasuwa. Gdzie jest łom?
Garaż. Poprzednia pisała o garażu.
Jak się tam dostać?
Musi być jakieś przejście.
Jest w piwnicy, małe ukryte drzwi. Biegnę. Ona schodzi po schodach, wie, że tu jestem. Jestem w garażu, jest tu stary samochód. Jest łom, mam go. Ona jest przy drzwiach do piwnicy. Muszę być szybsza. Jestem z powrotem przy głównych drzwiach. Podważam zasuwę. Jest twarda. No dalej. Ruszyła. Jeszcze trochę. Udało się, drzwi są otwarte.
Uciekaj.
Wychodzę, jestem na ganku. Udało mi się, Maciek, uciekłam.
Tak, wracaj do domu.
Czekaj.
Co?
Ktoś tu stoi?
Kto?
Na ścieżce przed domem stoi tu jakiś stary, wysoki mężczyzna. Ma na sobie kapelusz i trzyma w ręku zardzewiałą rurę. I patrzy prosto na mnie.
Kim on jest?
Nie wiem, ale właśnie się uśmiechnął i zamknął za mną furtkę na kłódkę. O nie, tu jest ktoś jeszcze.